Female abusers comprise about five percent of the sexual crimes that are reported.
Molestowanie przez kobiety stanowi tylko pięć procent zgłaszanych przestępstw seksualnych. To mała liczba.
Um, so it's a low number. Ghislaine Maxwell doesn't necessarily fit the mold of a female abuser.
Ghislaine Maxwell nie pasowała do definicji molestującej seksualnie kobiety.
You know, class can cloud reality.
Klasa może zaburzyć rzeczywistość.
So somebody who looks like Ghislaine, well-dressed, you know, beautifully put together, it will give more victims the opportunity to relax and let their guard down.
Ktoś, kto wygląda jak ona, elegancki i pięknie opakowany, pozwala większej ilości ofiar zrelaksować się i opuścić gardę.
This one is good. That's ready. So it was very easy for Ghislaine, because of how she presents herself, to take advantage of these victims and groom them so successfully.
Dzięki prezencji było jej bardzo łatwo mamić ofiary i tak skutecznie je uwodzić.
Based on the survivors that I treat and with everything that I have read about Ghislaine, Ghislaine exhibits characteristics of that of a psychopath.
W oparciu o te ofiary, które leczę oraz wszystko, co czytałam o Ghislaine, przejawia ona cechy psychopaty.
Characteristics like inability to maintain healthy relationships, uh, manipulation, deception, bullying.
To takie cechy jak niezdolność utrzymania zdrowych relacji, manipulacja, podstęp, zastraszanie.
She also exhibits signs of a narcissist, that sense of entitlement, the sense of I want power and control at any cost.
Ma również cechy narcystyczne, roszczeniowe podejście i pragnienie władzy oraz kontroli za wszelką cenę.